Sarunia, zobacz, jaki wielki pociąg jedzie. Widziałaś? Tam zobacz, z przodu. Zobacz, córko. Co to jest, córko? Aha, pojechał dalej. <laughs> Masz, ponagrywaj nas chwilę, jak będziemy jechać. Będziemy bardzo powoli szli.
Tatuś, chcesz mamusię zabić?
Cisza, pociąg! Idziemy na spacerek. Cześć, wiesz co, to może zamienimy się rolami, ja was ponagrywam.
Ja się zabiję zaraz.
Trzymaj. Możesz iść tak szybciej nawet. Chodź szybko. <laughs> Jedziesz na spacerek w deszczu? Puść pana może, niech przejedzie. Alright. Let's go. O, tata zaraz wyrżnie fikołka do tyłu pewnie. Córuś. Ty ciekawska jesteś. W ogóle nie patrzysz na to. Chodź, chodź. Tylko mnie ostrzeż, jakbym coś miał za plecami. Uhu. Lalo. Hehehe. Słonko. Hehehe, chodź. No pchaj, pchaj mi, mamunia. Bo do jutra tam nie dojdziemy. <laughs> Juhu. No, no, mama. <laughs> Za szybko. To będzie kupa śmiechu, jak tatuś wywinie fikołka, co? <laughs> Oj, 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 za szybko klatki przechodzą normalnie. Zwolnij trochę. Dobra, kończymy nagranie, bo tata prawie by złapał zająca, no. No. Co roś? Ach, moja buzia, uśmiechnij się ładnie. Halo, halo. Mua, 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 mua. <laughs> Jęzor na biesko i... <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Hop, hop. Jedziemy, pa.